Witajcie w kolejnym odcinku na temat opowiadanie, prezentacja trzynastej sztuki zegara Metrona oczywiście no. Ja tą znowu trzynastą sztukę kupiłem w Zawierciu u pana Zbysia w Lombardzie. Ja za tą trzynastą sztukę dałem sto sześćdziesiąt złotych. I dzisiaj kolejny nowy filmik na temat opowiadanie, prezentacja trzynastej sztuki zegara Metrona, czyli prezentacja bicia gongu trzynastej sztuki zegara Metrona oczywiście. No pięknie zabił ten me- zegar Metron, super no. Naprawdę bardzo ładnie bije ten zegar Metron, super no. A no. A jeszcze no na tym y, filmiku chciałem pozdrowić aż cztery osoby. Pozdrawiam Jakuba Cwel, y, Kostrupca. Pozdrawiam Damiana y, Pety Waligrusznik. Pozdrawiam Maję i Monikę z Wielkopolski. Pozdrawiam was dziewczyny i pozdrawiam was chłopaki, no. Ano. Moi drodzy yy, widzowie, jeśli jesteście nowi, to zostawcie, e, zostawiacie łapki w górę, suby, bo będą kolejne filmiki na temat opowiadanie, prezentacja piętnastej sztuki zegara Metrona, to czyli może nie może nagram za tydzień albo więcej, jak będę miał w ogóle czas, no w ogóle no. Więc no. Moją nazwę możecie podawać znajomym, żeby wasi znajomi wbijali na mój kanał, zostawiali łapki góry, suby, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie, no. Ja na YouTubie nazywam się Sylwek Zegarmistrz Metronox, no. Moją nazwę możecie podawać czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy to też na TikToku oczywiście, no. Więc ja się z wami żegnam. No to do następnego odcinka. Na razie, cześć wam, moi widzowie. Cześć wam.